Cześć, witam Was z tej strony Hansjasz. Dzisiaj z wnętrza taksówki. Tak się złożyło, że mam akurat trochę czasu i nie ma klientów, więc czemu miałbym nie nagrać z środka, jak jadę. Poruszę dwie kwestie z ostatnich dni. W zasadzie chyba jedną z wczoraj, drugą z dzisiaj. W ramach doświadczeń życiowych, czyli tego, co myślę, że warto Wam przekazać i coś, co mnie też pewnych rzeczy uczy. To doświadczenie, które daje mi zrozumienie sytuacji czy różnych zdarzeń, które, które się dzieją i które będą się działy na pewno jeszcze w moim życiu. Także pierwsza rzecz, którą chciałem Wam powiedzieć, to jak bardzo jest mi źle z tym, jak wiozę w taksówce ludzi, którzy e, tracą przytomność z powodu ogromnej ilości alkoholu we krwi. Po prostu są tak pijani, że, że zasypiają z tyłu na siedzeniach, że odpływają, że jeden taki przypadek, ale to z zeszłego miesiąca, z lutego, jak musiałem po prostu siłą w pewnym sensie wynosić kobietę z taksówki z tyłu, bo dwie kobiety jechały, obie przysnęły, ale jedna o własnych siłach wyszła, a druga po prostu zasnęła i nie mogłem jej dobudzić. Był duży problem z tym. W końcu jakoś się udało tam z pomocą tej drugiej dziewczyny. E, więc chciałem Wam bardzo zwrócić na to uwagę, że alkohol dehumanizuje. Ja jako harcerz, no w ogóle też się dowiecie od razu, dlaczego ja nie piję alkoholu i że nigdy nie piłem alkoholu, bo, bo tak, tak to wygląda. Nigdy nie miałem e, wódki czy, czy piwa w ustach. I to, co chciałem wam e, powiedzieć jeszcze, wybaczcie, jak będę mówił trochę od rzeczy, no ale jest trochę późno i muszę się skupić na jeździe, żebym bezpiecznie dojechał do celu.
No to, to, to nie piję, nie palę. Nie palę, bo prawo harcerskie, bo jestem harcerzem od kilku lat i nie palę, to jest chyba jeszcze ważniejsza przyczyna dla mnie, bo oprócz tego, że palenie dla mnie jako wierzącego jest grzechem, to palenie zabija. Palenie nie ma żadnego pozytywnego wydźwięku, żadnego pozytywnego skutku. Po prostu palenie uzależnia, a potem wykańcza człowieka. E, szczególnie jest mi przykro, jak widzę pielęgniarki z oddziału pulmonologii, to już w ogóle, czyli oddziału chorób płuc, gdzie, wiecie, leżą pacjenci z płucami, e, w zasadzie zamiast płuc to oni tam mają takie kamienie, w sensie takie no, gąbki ze smołą, o, tak, tak można by było porównać takie płuca e, czynnego, aktywnego palacza. No i no i to jest hipokryzja, że pielęgniarki, że lekarze, że ratownicy medyczni, z którymi ja w jakiś sposób się utożsamiam, mają chronić to życie, mają tą profilaktykę szerzyć, to oni potrafią palić te papierosy. Oczywiście z nerwów to można tłumaczyć, że praca, że stres. Według mnie to nie jest wytłumaczenie. To jest po prostu jakiś sposób, który pozwala sobie na poradzenie z tym wszystkim, ale niewłaściwy sposób. Sposób, który zabija. A wracając do alkoholu, e, prócz tego jeszcze, że ja ze względu na swój stan zdrowia, na stan wątroby, e, no z powodów rodzinnych, genetycznych nie powinienem po prostu pić alkoholu, to tutaj też oczywiście harcerstwo, e, też ta abstynencja. No i trzeci powód, jeżeli chodzi o alkohol stricte, to widzę, co alkohol robi z ludźmi i dlatego nigdy nie chcę tego alkoholu pić. Zawsze chcę być trzeźwy i gotowy do pomocy. Tak samo jak harcerskie hasło czuwaj, które mówi bądź gotów. Zawsze bądź przygotowany na to, że trzeba być w pełni sił, w pełni zmysłów, do pełni czynów różnych rzeczy i dlatego, no dlatego po trunki, po piwa, po, po wódkę, po, po takie rzeczy nie sięgnę. I jak mówię ludziom, bo akurat schodzi na taką rozmowę, że nigdy nie piłem, to robią wielkie oczy i w zasadzie wy, wybrzmiewa takie pytanie, jak to możliwe, że, że to w ogóle nierealne, Albo z drugiej strony, wow, szacun chłopie, no naprawdę jesteś pierwszą osobą, e, którą spotkałem, która tak czyni, a w zasadzie nie czyni, nie pije. Więc myślę, że to jest ogromna wartość w dzisiejszym świecie, szczególnie w Polsce, gdzie problem alkoholizmu jest naprawdę duży. No i to nie od ostatnich lat, to wszyscy myślę wiemy. Przytoczę sytuację, którą e, dzisiaj widziałem. Ponadto jeszcze oczywiście e, to, że alkohol zabiera hamulce takie moralne, to, że alkohol niszczy życia ludzi, myślę, że to też nie jest żadną tajemnicą dla was widzów. I sytuacja z dzisiaj, było dwóch zakochanych, młoda kobieta, ładna naprawdę, no i mój znajomy. Znajomy taki, którego no pierwszy raz poznałem tak osobiście, ale wcześniej już od dwóch miesięcy gdzieś tam czy jakieś słowo ucięliśmy między sobą, czy, czy też po prostu pracowaliśmy razem. No, ale wiozłem dzisiaj ich w taxi i jak e, alkohol, między innymi oczywiście, bo, bo nie sam, ale między innymi, jak potrafił zniszczyć ich relacje podczas jednej krótkiej jazdy taksówką do tego stopnia, że padły wulgaryzmy, przekleństwa, groźby, e, gdzie, gdzie dużo było mm, takiego mm, no, raz, że stresu, ale takiego emocjonalnego szału, o tak bym to nazwał. Mówię o tym na świadectwo, co alkohol czyni, a poza tym mając świadomość, że prawdopodobnie na mój kanał nigdy te dwie osoby nie, nie dotrą, a jeżeli do, dotrą, to ufam, że jest już u nich znacznie lepiej. I e, no, no i się rozstali w bardzo przykry sposób.
Więc chciałem, żebyście wiedzieli. Druga rzecz, żeby nie przedłużać zbędnie tego filmu, tego odcinku, tego odcinka, o, no to wczoraj miałem taki, taką sytuację, gdzie jechałem samochodem, też taksówką i no wiecie, jak jadę taksówką, no to prowadzę ją, o to mi chodzi domyślnie, bo, bo pracuję jako taksówkarz w tym momencie. No i co się stało? Jechałem ulicą, którą znam naprawdę dobrze, bo tam mieści się nasza harcówka. I w pewnym momencie no, przejeżdżam przez pasy, nie? Jadę z prędkością około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. No i patrzę, a w połowie pasów matka z, jak, z dzieckiem w wózku. I powiem wam, dosłownie pół metra ode mnie. Już byli na środku pasów, a ja sobie tak przejechałem. To było przerażające. A przerażające dlatego, że ma się świadomość, jak niewiele dzieliło człowieka od tragedii. Bo naprawdę to było straszne i, e, i to nie wynikało z tego powodu, że, e, że na przykład, nie wiem, że ta matka z, z wózkiem, z dzieckiem weszła jakoś bardzo nieostrożnie i, i się nie patrzyli w ogóle, pod moje auto weszli. Nie. Nie wynikało to też z tego, że, e, że, że, że no cokolwiek innego się tam zadziało, czy technicznego, czy to innych osób był błąd. Nie. To była moja wina. Ja zamyśliłem się, gdzieś tam zagapiłem i w ostatniej chwili spostrzegłem ten wózek, na pewno nie zdążyłbym wyhamować. Już jak byli, no, no wiecie, na, na, na środku pasów. Także w tym przypadku ja, to ja miałem szczęście i trzeźwość, w cudzysłowie, trzeźwość i, i racjonalność matki z tym dzieckiem uratowała być może jej życie i życie tego dziecka przede mną, który wtedy mógłby być ich zabójcą. I, i to naprawdę do tej pory, no mimo że to jest bardzo świeże, to, to myślę, że na długo u mnie pozostanie i jest to pewną lekcją, pewną nauczką dla mnie, bo tak dochodzi właśnie do tragedii i do potrąceń, śmiertelnych potrąceń.
Z drugiej strony właśnie jadę teraz przez pasy, przez miejsce, gdzie takie potrącenie kiedyś miało miejsce i taka starsza pani wracała z działek z koszykiem warzyw czy tam jakichś kwiatów swoich, no i gościu rozpędzony potrącił ją, no i zabił ją na miejscu. No tylko, że to wtedy było z trochę innej przyczyny, nie że jakby się zagapił, tylko, tylko bardzo niebezpiecznie jechał i bardzo przekroczył prędkość, więc to też ma trochę inne znaczenie wtedy. Ale chciałem wam zwrócić na to uwagę dlatego, że każdy z nas może w pewnych okolicznościach stać się przestępcą, osobą, która będzie bardzo żałowała tego, co się stało, na co miała wpływ, ale co też zrobiła nieintencjonalnie, jakby niechcący, że, że takie rzeczy się zdarzają na całym świecie, w Polsce i chciałem was w ten sposób po prostu uczulić, żebyście, jeżeli macie prawo jazdy, to żebyście naprawdę wsiadając do samochodu mieli tą świadomość, że auto to nie jest zabawka, że auto to jest no, duży mechaniczny pojazd, który bez problemu może zabić człowieka. I o ile wy ręką czy czymkolwiek słowem nie będziecie w stanie tego tak od ręki zrobić, oczywiście do niczego złego nie zachęcam, to o tyle auto wystarczy niewielka prędkość, by po prostu komuś naprawdę zrobić dużą krzywdę, dużą przykrość i na zawsze zostać z piętnem nie tylko osoby skazanej za, za przestępstwo nieumyślne, nawet w tym przypadku, ale z takim piętnem moralnym, że jesteście świadomi, że coś złego zrobiliście i to, i to na was ciąży. Tak samo jak żołnierze wracają z wojny za granicą albo z różnych misji, to to też zostawia swoje piętno. Powoduje potem P T S D, e, czyli zespół stresu pourazowego. No i podobnie jest, jeżeli zrobi się komuś krzywdę, ba, nawet człowiek, który, e, który kogoś zabił, czy kogoś skrzywdził i zrobił to nieintencjonalnie, niecelowo, to bardzo często wpada w szok, w takie, w taki emocjonalny zastój wynikający z tego, że on nie wie, co się stało, że to jest tak ogromna dawka stresu z tego powodu, że, że coś się, że, że coś się zadziało, co po prostu będzie takim, taką przykrością, jest ogromnym bólem, że, że po prostu człowiek zamiera. Jest w takim szoku, jest przypływ adrenaliny.
Być może kiedyś Wam też opowiem o historii, jak taki szok zadziałał na jednego z pacjentów, jak byłem w karetce na praktykach, bo to też jest niesamowita historia, ale do tego przejdę kiedy indziej. Także ja w zasadzie już kończę swoją pracę, zmiana się skończyła dla mnie o drugiej, a, a filmik o tej godzinie teraz nagrywam, więc życzę Wam takiej roztropności na drogach, żebyście mając cokolwiek w waszych rękach, cokolwiek, co wymaga odpowiedzialności, no niezależnie czy jesteście mężczyzną czy kobietą, żebyście pamiętali, że to jest niebezpieczne. I drugi wniosek, że owszem, alkohol jest dla ludzi. E, tutaj bardziej nawet myślę o winie, że, że winem można się zabawić, że można wypić po to, żeby faktycznie dobrze spędzić jakiś czas. Ale trzeba nad tym panować i jeżeli ktoś nie potrafi, to powinien w ogóle nie pić. To nie powinien w ogóle jakichkolwiek rzeczy robić, które choć mogą być w jakiś sposób dobre, pozytywne, to u osób słabych, ze słabą wolą doprowadzają do nałogu i wyniszczają. Weźcie to sobie do serca i no cóż, trzymajcie się do kolejnego filmiku. Kolejny będzie też pewnie ciekawy. Zasubskrybujcie, jeżeli Wam się podoba. Jeżeli chcecie więcej, zachęcam Was do komentarzy. No i dobrego dnia, dobrej nocy. Hej!